Patrzcie, jakie luksusy mamy w hotelu. Tam jest Marcin, jego BMK. Sprawdziłeś, że działa? No i co tam jest? Tam jest miejsce do mycia rowerów, bo tutaj jest wypożyczalnia elektryków. Też w hotelu. A skoro jest miejsce do mycia rowerów, to można też umyć motocykl. Tam jest chemia?
Co?
To jest chemia?
Nie.
Sama woda.
No nie mam tu chemii żadnej, wiesz. Poza tym nie odważyłbym się tak nieekologicznie.
No nie, no wiadomo. Teraz uwalniasz parę wodną, a to też ociepla klimat.
Ale jakoś sobie z tym radzę, wiesz.
No i elegancko. Plan sytuacyjny przedstawia się tak. Po prostu najchętniej bym zawrócił. O ja pierdolę. Nie ma jak tu pojechać środkiem. No wiem, widziałem, ale to ja nie wiedziałem, że trzeba kupić, nie? No, na to wygląda. Nie, nie było biletów, tylko normalnie się wjeżdżało i tylko za parking się płaciło. Ale jaja.
Online'owo czy tutaj?
Tu. Pierwszy raz się spotykam z biletami tutaj.
P3, P4?
Jeśli chodzi o Lago Braies, właśnie stwierdziliśmy, że dziękujemy bardzo i wracamy, w sensie jedziemy na przełęcze, ponieważ Lago Braies w tym okresie tutaj lipca jest 40 euro, słuchajcie, bilet. W tym 20 euro na żarcie można wykorzystać. Także 40 euro, no nie no, no 40 euro przegięcie pały, no. Przegięcie pały. Dobrze, czyli Braies odpuściliśmy. Jedziemy w tej chwili w stronę Cortina d'Ampezzo. Tutaj może zamiast Braies to się zatrzymam, ale już widzę, że tu pełno samochodów. Tutaj nad tym jeziorem. Ono nie jest takie ładne, ale jest. Ale nadal to jezioro w Alpach. Niesamowita jest pogoda, no 30 stopni cały czas, a coraz wyżej jesteśmy. I cały czas trzy dychy, także to kurde po prostu jest Sahara.
Ticket sriket. Na chwilę się zatrzymam tylko. Szybkie zdjęcia i spadamy. No inne. To jest, takich jezior tu jest pełno, wiesz. W zamian za tamto zatrzymałem się na tym, a tu się nigdy nie zatrzymujemy. Bliżej wody se zejdę. O. Może jakieś takie zdjęcie się zrobi. Przed nami Falzarego. Tam jest no, najbardziej znana chyba z tych przełęczy. Zobaczymy, czy tak jak ostatnio znowu jakiś wyścig, czy coś, chociaż już by były komunikaty. Chociaż teraz widzę, że ci z numerami jadą, więc jakiś zlot chyba musieli mieć na tych lambrettach. No, to obojętnie, tam sobie stań koło może nich. Tu zrobimy 5 minut, zrobimy jakieś foty i jedziemy dalej, nie? Tylko poczekam, aż wszyscy przyjadą. Tam można sobie wejść, nie? Na górę. Tam z tyłu jest bardzo fajny widok, tutaj. Tu już widoczki są zacne, nie?
Pięknie, no. Piniu, ty przy tych ludziach masz pomysł na jedzonko potem? Masz taki plan?
Tak.
Taki już, taki, a...
Mam. Tu jak zjedziemy, to się Możesz być.
Czyli mogę być wyluzowany. Dobra, dziękuję. Ale pogoda, ja pieprzę. Nigdy nie byłem w Cortinie, muszę przyznać. A tu objeździłem wszystko jakoś Cortina.
No ostatnio wracaliśmy tędy, a dzisiaj zaplanowałem tu, żeby pojechać w dół.
Bo mamy czas, nie? Mamy...
No taki, wiesz co, super nie jest ten czas.
Aha.
Ale na razie na kolację zdążymy.
Piniu, a będzie jakiś rozjazd, czy raczej...
Będzie. Na dole będzie. Skrzyżowanie takie w prawo i w lewo.
To my gdzie, w lewo czy w prawo?
W prawo. No, pięknie jest obsrany tym olejem. Pięknie, pięknie.
Ucieczkę peletonu planuję.
Widać, no, widać jak się w lewo składasz kijowo, że się nie w***łeś. Wiesz, przy odrobinie nieszczęścia tak. Weź sobie teraz załóż rękawiczkę. Jak masz jakąś chusteczkę, coś. Nie masz.
Może ze sklepu wziąć, poprosić w sklepie albo w restauracji.
Nie, trzeba by tak spalić gumę bokiem, wiesz.
To jest proste. Czekaj.
Tak jak Piniu mówi, na rękawice ten...
Poczekaj. Na kłopoty Piniu jest zawsze dobry, pamiętaj. A patrz, wyjąłem płyn do dezynfekcji rąk, a miałem, kuźwa. To nie, już nie.
Papier mój, jak się to poratujesz.
A może mam? Jakieś inne rzeczy? Kabelki? No nie, to płyn wyjąłem akurat, kurde. Robiłem porządek. A nie, jest. Ziomuś!
Co to jest?
Spsikasz sobie chustą serwetkę, to jest do czyszczenia stoperów alkohol.
A co się stało?
No tam se przetrze to trochę, nie?
No myślę, że to nic nie zmieni. Zobacz, jak on ma oponę. Tu dojechany.
No będzie spokojniejszy.
A ja ci spadam, patrz.
Oho! No widzę, że przygotowany jesteś na zakręty. <laughs> To rozumiem, nie no, szacunek. Ty, ale ty miałeś sobie popsikać szmatkę tej. Ty miałeś sobie szmatkę popsikać, a nie mi wypsikać cały. <laughs> No co za gościu tej. Widziałeś to? Jaki marnotrawca? Ekologiczny? I co, schodzi? Ekologia! Natura! Gumę trzeba spalić bokiem.
No mówiłem przed chwilą.
No. Jest dobrze. Widziałeś? Kurde, i znowu. Ty się, chłopaku, nie wypłacisz. Psikaj, psikaj. Jak masz być spokojny, to weź to wypsikaj całe. Serio. O, teraz to masz elegancką oponkę. Co on za zdechlaki ciągnie za sobą? O. Tak jakby ciemno. Są włosy z tej, no, z myszki? Z trupa chyba. Chyba jedna z najbardziej krętych dróg tutaj wokół Sella Ronda, czyli Pordoi. Takie są zawroty, że i dość wysoko się wspina. Nie pamiętam wysokości, zaraz będzie widać na schronisku. Ale tutaj te zawrotki to są takie konkrety.
O, jaka niespodzianka. Opuszczamy Pordoi, no i teraz kierunek Gardena i następnie hotel. Kierunek. Wjeżdżamy na Gardenę i tutaj już są naprawdę takie widoki, że czacha dymi. Tu jakiś chyba klub Hayabuzy, bo same hajki jadą. Ale cudnie. Kurde, te autokary tutaj to jest koszmar normalnie. Ale tu pięknie to wygląda, ja! No, jesteśmy na szczycie Gardeny. Tu trochę jakby mniej turystów, to dobrze. Będzie się gdzie zatrzymać. Chociaż nie, bo tutaj zawsze tak mało miejsca, no ale dla motocykli nie ma problemu.
Idę się z panem też macnąć. Panie Marcinie. <laughs> Te paski ci tam tak kuźwa dyndają, jakby ci lampa mrugała, wiesz?
Wiem.
Tak cały czas mruga lampa.
Wiem, miałem czasami. Co tam je będę przywiązywał? Czy ty za mną kiedyś jedziesz?
No właśnie. <laughs>
To się trzeba.